Aparat Fujifilm Instax Mini LiPlay. Fujifilm Instax Mini LiPlay to hybrydowy aparat natychmiastowy oraz drukarka 2 w 1. Dzięki niemu łatwo uchwycisz ulotne momenty i od razu wydrukujesz zdjęcia w formacie karty kredytowej, aby zachować je dla siebie lub podzielić się nimi z innymi osobami. To jednak jeszcze nie wszystko, ponieważ tym aparatem możesz wywołać zdjęcie z dźwiękiem. Aparat został wyposażony w matrycę 1/5 cala typu CMOS z filtrem barw podstawowych, który pozwala na wykonanie fotografii o rozdzielczości 2560 na 1920 pikseli. Dzięki niej każde zdjęcie jest szczegółowe i nasycone kolorami. Gotowe fotografie możesz od razu wydrukować z użyciem filmu Fujifilm Instax Mini Instant Film, sprzedawany oddzielnie. Rozmiar filmu to 86 mm na 54 mm, a rozmiar zdjęcia to 62 mm na 46 mm. Robiąc zdjęcia aparatem Instax Mini LiPlay nie musisz obawiać się, że będą rozmyte. Wykorzystany w nim system automatycznie i błyskawicznie dobiera odpowiednie parametry czułości, ekspozycji i otwarcia migawki, aby każde ujęcie było wyraźne zarówno w trakcie słonecznego dnia, jak i wieczornej imprezy. Możesz również kontrolować tryb lampy błyskowej i wybrać błysk automatyczny, wymuszony lub całkowicie ją wyłączyć w zależności od otoczenia, w którym robisz zdjęcia. Fujifilm Instax Mini LiPlay to aparat o kompaktowych wymiarach, który bez problemu zmieści się w torbie lub kieszeni. Niewielkie gabaryty, niska waga i dołączony pasek na rękę powodują, że jest ergonomiczny i świetnie sprawdza się w akcji, np. podczas imprezy lub wycieczki. Z przodu aparatu znajdują się obiektyw, lampa błyskowa, przycisk migawki, guzik do wykonania notatki dźwiękowej oraz małe lusterko do selfie. Z tyłu umieszczono wyświetlacz, a także przyciski do wejścia do menu aparatu, wyboru ramki ozdobnej, filtra, uruchomienia samowyzwalacza i obsługi lampy błyskowej. Tam znajduje się również komora na film do wydrukowania. Zlokalizowane z boku przyciski skrótów dodatkowo ułatwiają korzystanie z jego funkcji. Dzięki nim możesz od razu wybrać ulubioną ramkę do zdjęcia. Aparat jest dostępny w trzech kolorach: złotym Blush Gold, czarnym Elegant Black oraz jasnoszarym Stone White. Aparat natychmiastowy Fujifilm Instax Mini LiPlay nie tylko robi zdjęcia, ale również pozwala na wywołanie zdjęcia z dźwiękiem. Po prostu włącz tryb dźwięk i nagraj kilka słów od siebie. Aby go odtworzyć, wystarczy zeskanować kod QR ze zdjęcia smartfonem i przeżyć wspomnienia na nowo.
Czułość ISO w zakresie 100 do 1600 ustawiana jest automatycznie. Dzięki temu zdjęcia są odpowiednio doświetlone i wyraźne w każdych warunkach, w ciemnym pomieszczeniu lub podczas słonecznego dnia. Aparat wyposażony jest w kolorowy ekran LCD TFT o wielkości 2,7 cala. Możesz od razu zobaczyć na nim wykonane zdjęcia i jeśli spełniają Twoje oczekiwania, wydrukować je, zapisać albo przesłać do swojego smartfona. Możesz skorzystać z wielu funkcji kreatywnych, by Twoje zdjęcia były jeszcze ciekawsze. 6 filtrów oraz 10 predefiniowanych ramek pozwala na poprawę wyglądu zdjęć i urozmaicenie ich dodatkowymi elementami. Aparat umożliwia również skorzystanie z bezprzewodowej łączności Bluetooth i dedykowanej aplikacji na smartfona. Dzięki temu możesz łatwo przesyłać zdjęcia i zmieniać ich parametry, a także przekazywać obrazy ze smartfona i drukować je z użyciem aparatu. Z aparatem 2 w 1 Fujifilm Instax Mini LiPlay z łatwością uchwycisz najważniejsze momenty i od razu przygotujesz odbitki za pomocą wbudowanej drukarki, aby podzielić się nimi z rodziną lub znajomymi.